Był to człowiek, któremu zawdzięczamy dzisiaj obecność, między innymi w tych najnowszych naszych czasach, obecność relikwii świętego Wojciecha w Gnieźnie.
Otrzymałem telefon z Kleve. Zaproponowano mi przyje- przyjechanie do Aachen, do Akwizgranu, aby tam poznać człowieka, który uratował relikwię świętego Wojciecha. Ja mówię, chyba zwariowałeś. Nic takiego nie mogło się... Tak, tak, i on będzie na tym spotkaniu.
Po przeczytaniu książki pana Arno Giese tak się zafascynowałem historią żołnierza niemieckiego, który ratuje polskie świętości, relikwie świętego Wojciecha, że postanowiłem przybliżyć ją młodszemu odbiorcy, który może mieć kłopot lub niechęć do czytania książki, i postanowiłem przenieść tę historię na karty komiksu.
On nie był takim szeregowym żołnierzem. To był człowiek, który uzupełniał tężeż armię w ludzi. To należało do jego obowiązków. On był człowiekiem pracującym, to się dzisiaj chyba nazywa po polsku Komisja Uzupełnień Wojskowych. I do niego należało znalezienie jak najwięcej mięsa armatniego dla tej agresywnej armii hitlerowskiej. Ale u niego nigdy nie było rozdarcia. Kościół był najważniejszy, a dopiero, dopiero potem te sprawy ziemskie. To był człowiek Kościoła. To był człowiek, który przez całe życie nosił z sobą krzyż. Taki krzyż misyjny. I kiedy pan Tylen umierał w szpitalu i tam u niego byłem, to on był z tym krzyżem. To był człowiek Kościoła, jaki, jaki, jakiego już dzisiaj nie spotykamy.
Bracia i siostry, musimy trwać. Nie możemy tracić nadziei. Pan Bóg staje zawsze po stronie uciśnionych i płaczących. Musimy trwać. Urban dzwonił kanonik Blerik. Było u niego gestapo. Do jutra musi opuścić Gniezno. Relikwie świętego Wojciecha są w niebezpieczeństwie. Przecież ta hołota je zniszczy.
To straszne, ale jak możemy im pomóc?
Jeszcze dziś musisz przywieźć je do mnie. Liczymy tylko na ciebie. Musisz to zrobić.
Dobrze, spróbuję coś zrobić.
Z tyłu za mymi plecami jest budynek, w którym on się, prze, w którym on się przebierał. Zawsze tam mieszkała polska rodzina. Wchodził do mieszkania tej rodziny, zdejmował swój mundur Wehrmachtu, ubierał się w cywilne rzeczy i przychodził tutaj do księdza van Blerica.
Właśnie w tym domu, w którym mieszkał ksiądz Edward van Blerick, ówczesny administrator tutaj w czasach wojny archidiecezji gnieźnieńskiej, wikariusz generalny archidiecezji gnieźnieńskiej. Tutaj właśnie te relikwie zostały panu Thelenowi przekazane, stąd je zabierał do Inowrocławia. Zabierał w takich okolicznościach konspiracyjnych właśnie tutaj, ponieważ w tym domu na piętrze było gestapo, tu mieszkał jeszcze ten administrator, ale były to jego ostatnie dni. Trudno pewnie przewidywać, co mogłoby stać się z relikwiami świętego Wojciecha. Mogłyby zostać po prostu zniszczone. Tak Niemcy przecież także postępowali z tego typu pamiątkami.
Tak, Klecho. Czy masz nam coś do powiedzenia, Klecho? Może ukrywasz u siebie polskich księży? Przynosisz wstyd narodowi niemieckiemu, który cię wychował. Zobaczymy, jak jesteś uparty. Pod ścianę! Postoisz sobie!
Święty Wojciechu, my już zrobiliśmy wszystko. Teraz ty ratuj się sam.
Jak wszyscy dobrze wiemy, katedra była zniszczona, ostrzelana tutaj przez wojska radzieckie z pobliskiego rynku. Została zniszczona, spłonęła i relikwie no, nie znalazły na razie takiego miejsca zaraz po wojnie, w którym mogłyby zostać godnie przechowane, ale były tutaj w katedrze i potem w czasie odbudowy katedry znalazły to miejsce, które dzisiaj widzimy w tym pięknym sarkofagu, oryginalnym sarkofagu Petera van der Rennena, historycznym, który też szczęśliwie wojnę przetrwał.
To był niezwykle skromny człowiek. Niezwykle skromny człowiek. W ogóle nie chciał rozmawiać. Mówi, proszę pana, co tam moja historia. Pan Bóg tak chciał, to ja to zrobiłem. No ale po dłuższych naleganiach i kiedy się dowiedział, że ja też jestem Niemcem, bo on najpierw myślał, że ja jestem Polakiem, to powiedział, no dobrze, to opowiem panu wszystko dokładnie. Ukazała się książka, to znaczy to drugie wydanie. No już drugiego wydania nie robiliśmy promocji, było to pierwsze, robiliśmy to. To tak, jak w ogóle powstała książka.
Jest takie bardzo piękne kazanie księdza kardynała Hlonda z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, moment rekoncyliacji, czyli przywrócenia katedry po tej pożodze wojennej do kultu, w którym ksiądz kardynał bardzo mocno mówi, jak bardzo zależało Niemcom na zniszczeniu tego miejsca, które wiąże się z prymasostwem Polski, które wiąże się z wielkimi dziejami naszego narodu i myślę, że również ten los relikwii świętego Wojciecha pewnie mógł podzielić losy wielu zniszczonych w tym czasie w Polsce kościołów, świętych miejsc.
Pomoc charytatywna, a wyobraźnia miłosierdzia. Kontynuując nasze rozważania o pomocy charytatywnej, zatrzymamy się dziś nad wyobraźnią miłosierdzia. Pisał o niej Jan Paweł drugi w liście Novo Millennio Ineunte. Mówił tak. Potrzebna jest dziś nowa wyobraźnia miłosierdzia, której przejawem będzie nie tyle i nie tylko skuteczność pomocy, ale zdolność bycia bliźnim dla cierpiącego człowieka, solidaryzowanie się z nim tak, aby gest pomocy nie był odczuwalny jako poniżająca jałmużna, ale jako świadectwo braterskiej wspólnoty dóbr. W świetle wiary wyobraźnia miłosierdzia nie jest i nie może być czystą, naturalną umiejętnością człowieka. Jest ona bardziej darem Ducha Świętego, Jego działaniem w nas poprzez różnorodne dary i charyzmaty. Wspomniany papież Jan Paweł drugi na krakowskich błoniach apelował do każdego z nas, aby nie zabrakło nam wyobraźni, aby w Kościele program duszpasterski obejmował wyobraźnię miłosierdzia. Dlatego Jan Paweł drugi jest ciągle naszym nauczycielem, a my w naszych sercach winniśmy nosić wezwanie, aby krzyk ubogich był dla nas świadkiem miłosierdzia.